Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem mam piwo z, ze szkockiego browaru Williams Brothers Haçienda Pale Ale. cztery przecinek osiem procent alkoholu. E, ekskluzywnie wyprodukowana dla Aldi U K. E, I cóż oni tu piszą? The Hacienda Must Be Brewed. E, inspirowane muzyką um, Factory Records. E, do Whirlpoola dodano Southern Cross, a do Hop Rocket Mosaica. E, no i ma być to cytrusowa i brzoskwiniowa bomba. No dobra, zobaczmy. Jak widzicie, jest to piwo niezwykle jasne. Powiedziałbym, że jest klarowne, tak się wydaje, ale jakieś tam malusie, malusieńkie cząstki pływają. Także, no ale jest. Jest bardzo, bardzo klarowne. E, piana drobno i średnio pęcherzykowa. E, zdążyła już troszkę tutaj opaść. Aromat niestety jest bardzo niewielki. Cytrusowy, ale niewielki. Troszkę jakby karmelu i cytrusów. A ze szklanki to już praktycznie nic. E, dobra, no to spróbujmy. A, ale za to smak jest. Smak jest przyjemny. E, średnie nasycenie. E, powiedziałbym, że nawet jest średnie do pełnego ciało. E, fajna, fajna. Jest odrobina karmelu, jest cytrusowość i takie zakończenie jest e, ze słodką brzoskwinią rzeczywiście. Mm, taka lekka słodycz e, wychodzi. I nie jest ta brzoskwinia paskudna, nie jest taka odbijająca się. E, po prostu jest słodka. Poza tym jest fajna goryczka. E, dosyć długa, ale za to taka Delikatna i jest ona e, grejpfrutowa. Ona się dosyć długo utrzymuje, ale ładnie się z tym wszystkim komponuje. Szczególnie na tle um, tej brzoskwiniowej słodyczy. Bardzo pijalne, odświeżające. Mm. Zdecydowany <laughs> jest kontrast między aromatem a smakiem, bo aromatu prawie nie ma, a tu jest dużo smaku. Bardzo fajne piwo. Zdecydowanie warto spróbować. Przyjemne, cytrusowe. Może nie jest to bomba, <laughs> jak, jak tu opisali, ale jest przyjemne, warto um, chyba spróbować. Um, mam nadzieję, że um, ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podobało mi się to piwo, więc dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, przez to nie opuścicie żadnego nowego filmu na kanale. Wasze zdrowie. Cheers!